Dzień dobry Państwu, witam na ceremonii losowania pierwszej fazy grupowej trzeciej edycji Ligi Traderów. Wyjątkiem w odróżnieniu do poprzednich edycji jest to, że tym razem odbędzie się tylko jedno losowanie. Organizacja konkursu, trzy fazy grupowe, tak jak w poprzedniej edycji, oraz faza pucharowa. Różnica jest w przyznawaniu nagród. W tej edycji zawodnicy rywalizują o prawo pierwszeństwa do wyboru nagród oraz do ilość nagród. Zwycięzca otrzyma statuetkę z wygrawerowanym imieniem oraz nazwiskiem oraz będzie miał prawo wyboru trzech dowolnych nagród. Miejsca drugie oraz trzecie będą mieli prawo do wyboru dwóch nagród. Pierwsza dziesiątka będzie miała prawo wybrać jedną nagrodę. Im wyższe miejsce, tym większy wybór spośród właśnie tej puli nagród. Gracze dziewiąty czy dziesiąty będą mieli ten wybór znacznie ograniczony. Oprócz wspomnianej statuetki nagrodami są sesja live tradingu, czyli szkolenie na żywo całodzienne z Rafałem Glinickim, dwie nagrody pieniężne po 500 zł realnej gotówki na konto u brokera XM oraz zestaw 11 łącznie książek, książka Rafała Glinickiego Kontrakty surowce Forex, książka Pawła Danielewicza Geometria Fibonacciego, książka Roberta Minera Strategie inwestycyjne o wysokim prawdopodobieństwie sukcesu i książka Ala Brooksa Analiza Price Action Trend. Podawanie typu kolejka weekendowa zaczyna się od momentu opublikowania rozpiski, czyli zazwyczaj w sobotę rano do niedzieli do godziny 22. Ze względu na święta wielkanocne przyspieszyliśmy ten czas i już dzisiaj w piątek można podawać swoje typy. Kolejka środowa od chwili opublikowania rozpiski w środę rano do środy do godziny 22. Lista dostępnych par zawsze będzie dostępna na forum w miejscach, gdzie będziemy oddawać typy. Wszystkie są to najpopularniejsze pary z wyjątkiem franka szwajcarskiego, aby uniknąć nadmiernej korelacji. Gracz, który spóźni się choćby o jedną minutę lub poda niedozwoloną parę walutową, otrzymuje walkover. Drugi zawodnik może używać tej samej pary walutowej co gracz pierwszy, musi jednak wskazać inny kierunek swojego typu. Wyniki bierzemy ze strony głównej Comparic, zakładka wykresy, rozwijane menu, wykresy walut, stąd bierzemy cenę otwarcia i cenę zamknięcia i wyliczamy wynik procentowy. W fazie grupowej rywalizujemy systemem każdy z każdym w swojej grupie. Mogą występować remisy, każdy mecz trwa dwie doby. W fazie pucharowej gramy mecz oraz rewanż, każdy mecz po dwie doby. Nie ma tutaj remisów, liczy się dokładny wynik sumowany z tych dwóch meczy. Finał oraz mecz o trzecie miejsce grany jest jeden mecz, który trwa 3 doby. Liczenie wyniku jest to metoda procentowa zaokrąglona do dwóch miejsc po przecinku. Odejmujemy cenę zamknięcia od ceny otwarcia meczu i stąd mamy uzyskany wynik procentowy. Wspomniany remis. Remis występuje, kiedy różnica między zawodnikami wynosi do 0,2% różnicy, także zaokrąglanie do dwóch miejsc po przecinku. Przykładowo, jeżeli pierwszy zawodnik otrzymał wynik plus 0,45%, drugi zawodnik plus 0,65%, stwierdzony jest remis, gdyż różnica między nimi wynosi do 0,2%.
Punktacja zostaje taka sama jak w poprzedniej edycji. Promujemy tym samym oddawanie dodatnich typów. Jeżeli gracz wygra mecz typem dodatnim, otrzymuje 3 punkty. Jeżeli gracz wygra mecz typem ujemnym, otrzymuje 2 punkty. Jeżeli gracz zremisuje z dodatnim wynikiem, otrzyma 2 punkty. Remis z wynikiem ujemnym to 1 punkt. Przegrana z wynikiem dodatnim to 1 punkt, a przegrana z wynikiem ujemnym to 0 punktów. Walkover to również 0 punktów i zapisany wynik minus 1%. O kolejności w grupie decyduje przede wszystkim ilość punktów. Jeżeli ta jest równa, decyduje wynik procentowy łączny. Jeżeli tu także jest idealny remis, to między tymi dwoma zawodnikami sprawdza się ich bezpośredni pojedynek bez uwzględnienia remisów, czyli dokładny wynik ich spotkania. Wyjątkiem w tej edycji jest tylko jedno losowanie przeprowadzone właśnie teraz. Oznacza to, że gracze, którzy zajmą najwyższe miejsca w pierwszej fazie grupowej, będą także rozstawieni na wysokich miejscach w drugiej fazie grupowej. Teoretycznie trafią na słabszych rywali. W drugiej fazy grupowej ci, którzy awansują z najwyższych miejsc, także będą przypisani do najwyższych miejsc w trzeciej fazie grupowej i także powinni rywalizować z teoretycznie słabszymi zawodnikami. Tak będzie aż do fazy pucharowej, gdzie także najlepsi zostaną przypisani do zawodników, którzy awansowali ze słabszych miejsc w grupie. Zgłosiła się rekordowa liczba uczestników, aż 96. Przypomnę, w poprzedniej edycji było to 88 graczy. Utworzą oni 12 grup 8-osobowych. Z każdej grupy awansuje 4 najlepszych zawodników. Łącznie 48 zawodników utworzy 6 grup 8-osobowych w drugiej fazie grupowej. Także 4 najlepszych z każdej grupy uzyska awans do trzeciej fazy grupowej. Trzecia faza grupowa to 24 zawodników podzielonych na 4 grupy 6-osobowe i także 4 najlepszych z każdej grupy otrzyma awans do fazy pucharowej. Jest to wyjście naprzeciw oczekiwaniom graczom poprzednich dwóch edycji, którzy domagali się właśnie większych grup, tak aby jeden pojedynczy przypadkiem, na przykład przegrany mecz, nie likwidował od razu szansy na awans z grupy. Grupy są bardzo duże, ośmioosobowe, trzecia faza najmniejsza, sześcioosobowa, 2/3 zawodników aż awansuje z trzeciej fazy, połowa z każdej pierwszych dwóch faz, także pojedynczy wynik nie powinien mieć ostatecznego znaczenia. Rozstawienie to także efekt próśb zawodników z poprzednich dwóch edycji. Postanawiamy, że w pierwszym koszyku, czyli na pierwszych miejscach w każdej grupie zostaną rozlosowani najlepsi zawodnicy drugiej edycji Ligi Traderów, czyli najlepsza dziewiątka plus najlepsza trójka z pierwszej edycji. Drugi koszyk utworzą miejsca od 10 do 21 z poprzedniej edycji. Nie było kilka osób z tamtej edycji nie bierze udziału teraz. Te miejsca przechodzą na następnych zawodników i w drugim koszyku ostatecznie znaleźli się wszyscy zawodnicy sklasyfikowani w poprzedniej edycji na miejscach od 10 do 24. Trzeci koszyk to pozostali zawodnicy, którzy nie zajęli zbyt wysokich miejsc w poprzednich dwóch edycjach. Myślę, że to wszystko. Wszelkie odnośniki zostaną podane pod filmem z losowania. Wszelkie pytania można zadawać w komentarzach pod artykułem lub w specjalnym miejscu wyznaczonym na forum, do którego także odnośnik zostanie podany. W tej edycji Ligi Traderów udało stworzyć nam się fantastyczny program losujący, który pozwala rzeczywiście na rozstawianie zawodników. Grupa pierwsza, koszyk pierwszy, 12 zawodników, jak już wspomniałem, najlepsza dziewiątka poprzedniej edycji i najlepsza trójka edycji pierwszej. Koszyk drugi to najlepsza miejsca od 10 do 24 z pominięciem kilku nieobecnych drugiej edycji Ligi Traderów i grupa koszyk trzeci 72 pozostałych zawodników, którzy nie byli sklasyfikowani na wysokich miejscach w poprzedniej edycji Ligi Traderów. Włączamy nasz program losujący, ładujemy koszyk pierwszy, ładujemy koszyk drugi i ładujemy koszyk trzeci. Koszyk pierwszy 12 zawodników oznaczonych kolorem niebieskim, czyli ci najlepsi z dwóch poprzednich edycji zostaną przypisani na pierwsze miejsca w każdej grupie. Koszyk drugi, czyli pozostali od 10 do 24 z edycji drugiej zostaną przypisani na drugie miejsca w każdej grupie, oznaczeni będą kolorem szarym. I grupa trzecia oznaczeni kolorem zielonym to 72 pozostałych uczestników, którzy nie byli sklasyfikowani na najwyższych miejscach w poprzednich dwóch edycjach. Liczba, ilość grup, wpisujemy 12 grup, 8 zawodników w każdej grupie, załadowano 96 zawodników, czyli wszystko się zgadza. Dwa pierwsze losowania będą próbne, aby Państwo mogli zobaczyć, że program losujący rzeczywiście działa. Pierwsze losowanie próbne. Grupa pierwsza na pierwszych miejscach Eurodolar, Xwaldix, następnie Simon. Resetujemy. Drugie losowanie próbne Nazare 931, Żółw D i Rolnik Inwestor. Widzą Państwo, że wynik się zmienia, a więc program losujący działa. I trzecie właściwe losowanie ostateczne. I wynikiem losowania pierwszą fazę grupową trzeciej edycji Ligi Traderów tworzą grupa pierwsza Exodus 24, Xwaldix, FX Trader, AK, Inos, Pentara Invest, Quarek, S Adam 121. Grupa druga Forexon, Milo 69, Cichy 44, Forex, Peter Birch, Walus 349, WZK, Leonardo Fibonacci. Grupa trzecia Dominik 1123, Żółw D, Raposo, Gregory Gregory, Bugmacher, Hipiarz, Frydek, Cyborg. Grupa czwarta Zetarus, Rekrut, Krystian 2194, Clarissa, Terminator, Damian C, Trebor 2020 i Roben 1989-18. Grupa piąta Andrzej Stefaniak, Anakonda 1231, Set, Zachar, Simon, Marzyciel, Purcu, Daytrader 1993.
Grupa szósta. Eurodolar Krasa, Rexex, Marcin S., Marcin Pakulski, Souti, Marcin Moros i Marioj. Grupa siódma. Pershing 1989, Libek 3000, Long Trader, Kokus, Lux Forex, Darro, Gientek i Janek. Grupa ósma. Zły, Rob, Rolnik Inwestor, Arcio, Dziamluk, Tracha, MKR i Cardamone. Grupa dziewiąta. Manio 235, Rademenes, Eureka, KWFX, Shibuya, Dark, Kerix i Jax. Grupa dziesiąta. Tomasz 221, Zaurondi, Jekert, Afro 4, Mizif XX, Ira 77, Stuf, Frekas. Grupa 11. Nazare 931, Miron 82, Sokrat GC, KRZHO, Kubańczyk, Piotr Cze, Pawlik 261, Husale. Grupa 12. P. Mleczko, Johnny Dragon, Paweł SP, Góral 87, Smykus, Roma 90, Mrożk i Grekos. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję za udział w ceremonii losowania. Życzę wszystkim powodzenia. Niech zwycięży najlepszy.